Cześć! Mam dzisiaj dla Was coś, co po prostu szczerze kocham, czyli kalendarze adwentowe. Koniecznie śledźcie social media eZebry. Tam będziemy pokazywać Wam nasze kalendarze adwentowe jeden po drugim. Ten kalendarz adwentowy z NYXa jest już dostępny u nas na Instagramie i TikToku. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Uuu, to jest błyszczyk! Teraz coś dla fanek paznokci. Mamy tutaj kalendarz adwentowy z NeoNail. Znajdziecie tu nie tylko lakiery do paznokci, ale na przykład różne ozdoby do paznokci, rzecz jasna. <laughs> Dla fanek pielęgnacji, czyli dla mnie, też coś mamy. Jest to kalendarz adwentowy Lumene i mamy tutaj masę kosmetyków pielęgnacyjnych. Skraby, żel, serum, maski, kremy nawilżające. Super. Zostaniesz ze mną. <laughs> Nie wiem jak Wy, ale ja kocham kalendarze adwentowe, szczególnie te kosmetyczne. Jestem ogromną fanką, no i przyznam się szczerze, że otwieram wszystkie okienka za jednym razem. Napiszcie, kto robi tak samo. Co więcej, kalendarze adwentowe są świetnym pomysłem na prezent. Zawsze jakaś niespodzianka. Dodatkowo kupując kalendarz adwentowy zaoszczędzacie sporo pieniędzy. Jeśli kupowalibyście pojedyncze kosmetyki, no ta suma troszkę by urosła. Słuchajcie, coś, czego jeszcze nie widziałam. Kalendarz adwentowy z NYXa. Uwaga, uwaga. Mamy tu nie tylko kosmetyki. Balsam do ust. Nasz kalendarz adwentowy z NYXa nie oferuje tylko kosmetyków, ale również vouchery na przeżycia. Na przykład miesiąc darmowych zajęć fitness online. Czy to nie brzmi świetnie? Kolejny kalendarz z Essence. Mamy tutaj mieszankę wielu produktów, na przykład pomadki, pędzli bądź lakierów. A dokładną listę znajdziecie na ezebra.pl. Jeśli chodzi o kalendarz adwentowy z Catrice, jest to super sposób, żeby zrobić komuś taką małą niespodziankę każdego dnia przez cały miesiąc. Tak jak my otwieramy kalendarz adwentowy, możemy każdego dnia obdarowywać swoją bliską osobę, pakując w torebeczki pojedyncze produkty. Zobaczmy, co mamy tutaj. Serum. Serum z niacynamidem, super sprawa. Następnie mamy, co my tu mamy? Trójka. Paletka. Zobaczcie, jaka ładna nudziakowa paletka. W naszej paletce mamy 8 matowych cieni w odcieniach nude i 6 błyszczących. Co mamy w dwójce? Rozświetlacz. Zobaczymy, jakiego pigmentacja. Co mamy w szesnastce? Nudziakowy błyszczyk o wegańskiej formule. Producent mówi, że błyszczyk po zastygnięciu jest trwały i nie zostawia śladu na materiale. Żeby Wam nie psuć niespodzianki, nie pokażę Wam wszystkiego, ale ostatnią rzeczą, jaką Wam pokażę, będzie pomadka, też nudziakowy odcień. U, jak ładnie pachnie.
Wszystkie kalendarze, które widzieliście, znajdziecie na ezebra.pl. Jak widzicie, każdy znajdzie na pewno coś dla siebie. Zachęcam Was do subskrybowania naszego kanału. Do zobaczenia! Mało produktów teraz takich chyba jest. <laughs>
Chyba no.
O Jezu. Nie umiem mrugać.
Dobra.
Ja mam strasznie słabą dykcję ostatnio. Serio, dlaczego walę w to pudełko? <laughs>